Cześć, z tej strony Monika Osińska - Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i zapraszam Was dzisiaj na film, który kompletnie nie kojarzy się z wakacjami. Natomiast e, bardzo mocno dzisiaj jakoś tak chodzi mi to po głowie i chciałabym właśnie o tym Wam opowiedzieć. A mianowicie o noszeniu maluchów w takich najtrudniejszych chwilach, które, które są, kiedy nasze maluchy są chore. I kiedy, kiedy dzieje się coś, nad czym nie do końca mamy panowanie, nie, nie za bardzo tak my, jak i dzieci psychicznie jesteśmy w dobrym nastroju, więc wtedy, kiedy nasze maluchy po prostu są chore, kiedy coś złego się dzieje, my sięgamy po często ostatnią deskę ratunku, jaką jest wtedy właśnie chusta. I <clears throat> dzisiaj kilka takich moich wskazówek na temat właśnie noszenia, kiedy nasze maluchy są chore, kiedy, kiedy dzieje się coś złego, kiedy no, musimy sobie jakoś radzić. Pierwsza, najważniejsza rzecz, i tu myślę, że każda mama, która, która miała chore dziecko, zgodzi się ze mną, że wtedy, kiedy maluch jest chory, nie schodzi nam z rąk. I niezależnie, czy to jest noworodek, niemowlak kilkumiesięczny, czy to jest kilkulatek wręcz, nie ma lepszej i bezpieczniejszej przystani niż przytulenie do mamy. I wtedy tak naprawdę niech będzie i armia ludzi wokół nas. Nikt nie zastąpi wtedy mamy, mamy, nie jakiejkolwiek innej osoby. I nie chcę tutaj demonizować tatusiów, babci i innych, bo często jest tak, że, że, dla, że oni są dla nas no, ratunkiem w takich chwilach, natomiast mama jest wtedy najważniejsza. I my wtedy musimy pamiętać o kilku bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze, przytulanie e, musi też być w takiej formie, żebyśmy e, po prostu dały radę. Czyli wtedy chusta, czy dobrze dopasowane nosidło jest dla nas najzwyczajniej w świecie ratunkiem. Po pierwsze dlatego, że możemy funkcjonować, możemy ruszyć się z fotela czy z łóżka. Wtedy maluch może na nas spać, często, gęsto tylko w takiej pozycji maluchy na nas śpią. Zaraz jeszcze do tego wrócę. I po prostu wtedy musimy sięgnąć po chustę, musimy sięgnąć po wiązanie. Bardzo często jest tak, że zaczynacie noszenie właśnie wtedy, kiedy wasze dzieci są nieodkładalne. I to niekoniecznie jest choroba, na początku to jest po prostu lęki, są to lęki separacyjne, ale ta nieodkładalność jest dla nas bardzo często bodźcem do tego, żeby w ogóle nauczyć się wiązania. Więc, więc nośmy, nośmy, bo nie ma lepszego lekarstwa dla tych maluchów wtedy, niż po prostu noszenie i przytulanie. I Choćbyście nie wiem, co wtedy wymyślili, to jest po prostu lek na całe zło. Ale co jeszcze? Dlaczego jeszcze powinniśmy nosić? Ja tutaj w tym momencie odwołam się do moich własnych doświadczeń. Zarówno Agata miała bardzo dużo problemy z krtanią, niestety mamy to rodzinne, jak i Gabrysia no, miała permanentny katar. Zarówno w jednej, jak i w drugiej sytuacji bardzo ważnym jest pion-, pionizowanie dziecka w momencie, kiedy są problemy z oddychaniem. Zupełnie inaczej nasz układ oddechowy się układa w momencie, kiedy dziecko jest w pozycji zbliżonej do pionu albo bardzo mocno uniesione, aniżeli wtedy, kiedy nasze dziecko leży. Wyobraźcie sobie taka prosta rzecz. Maluch w chuście, który ma katar, działa na niego najzwyczajniej w świecie siła grawitacji. W związku z tym ten katar po prostu płynie nam w dół. Co się dzieje, kiedy maluch leży? W momencie, kiedy maluch leży, cały katar płynie nam do gardła, do oskrzeli, do płuc i bardzo często z niewinnego katarku kończymy w szpitalu z zapaleniem płuc. Powiem Wam szczerze, że dzięki chuście, i ja to mówię z pełnym przekonaniem, dzięki chuście przez miliard katarów w życiu Gabrysi żaden nie skończył się w szpitalu. Dlatego, że zawsze e, wtedy, kiedy pojawiał się problem, wtedy natychmiast Gabi była w stu procentach noszona. Ona spała dzień i noc, spała tylko i wyłącznie w chuście, bo w ogóle nie potrafiła spać na wznak, ani nawet na boczku, bo natychmiast się dusiła, krztusiła i, i to już był koniec spania. E, więc tylko i wyłącznie potrafiliśmy cztery pięć dni funkcjonować tylko i wyłącznie w spaniu w pozycji półpionowej, no bo to nie jest pozycja pionowa, ale, ale w, w uniesieniu. Wręcz nawet ja wiązałam ją w chustę, w kieszonkę. Sama zasiadałam w łóżku obstawiona poduszkami, żeby utrzymać w miarę pionową pozycję i ja w ten sposób spałam. I to był dla mnie sposób na, na w ogóle funkcjonowanie i życie w takich chwilach. A tak jak mówię, Gabi bardzo często miewa katary i nikt nie potrafi powiedzieć dlaczego, po prostu tak jest i tyle. I za każdym razem to był dla nas ratunek. Zresztą do dzisiaj jest tak, że w momencie, kiedy ona śpi, ona po prostu śpi na mnie w pozycji takiej półsiedzącej, jak ma katar, bo jak tylko się położy, to natychmiast mamy po spaniu. Także naprawdę chusta ratowała nam życie niejednokrotnie właśnie w chorobach, czy w dusznościach krtaniowych Agatki, kiedy potrzebowaliśmy w bardzo zimnym powietrzu i właśnie w pionie też oddychać, funkcjonować. I, i to była naprawdę dla nas niesamowita pomoc, niesamowity ratunek. Ale co jeszcze bardzo ważne w zadbaniu o, o siebie i o dziecko w tym czasie chorobowym, W powiązaniu właśnie z noszeniem w chuście. Pamiętajcie o tym, żeby w takich sytuacjach sięgać po chusty w miarę łatwo pieralne. Nosząc dziecko, te wszystkie zarazki, bakterie, wirusy wsiadają w nas, wsiadają w ubranie, które nosimy, no i automatycznie wsiadają również w chustę. Żeby nie kumulować tego, musimy ją prać. Musimy ją prać często, nawet po pół dnia noszenia ja zmieniałam chustę, tą dawałam do prania, brałam świeżą, tamta się wysuszyła i najczęściej w chorobie używałam takich chust, które były najbardziej odporne na wszelkie e, ekscesy typu pranie, prasowanie, suszenie, czyli po prostu chusty bawełniane w najprostszym wydaniu, w najprostszej formie, po prostu były lekiem na całe zło. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest to, żeby pamiętać o jakości wiązania w takich sytuacjach. Tutaj mam na uwadze nasz komfort. Noszenie dziecka w wielu, wielogodzinne w ciągu dnia, w chorobie bywa i tak, <clears throat> to po prostu bardzo duże obciążenie naszego organizmu. I często, tak jak mówiłam, nikt za nas tego zrobić nie będzie mógł, więc musimy sobie radzić. Duże, dużą uwagę chciałam Wam zwrócić wtedy na komfort noszenia, na to, żeby chusta była bardzo dobrze zawiązana, żeby w miarę jak najlepiej odciążała nasz organizm, ponieważ jeżeli nie zadbamy o siebie, to stracimy na tym zarówno my, jak i dziecko, więc bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. Zadbajcie wtedy o jakość. Nie wiążcie byle jak, nie noście byle jak, bo dziecko płacze. Skupcie się na tym, żeby to wiązanie było porządne, żeby było dobrze zrobione, żeby ta chusta też dobrze pracowała i była odpowiednio dobrana do sytuacji. Kolejna bardzo, bardzo ważna rzecz, a mianowicie często pytacie, czy warto zabrać chustę do szpitala. To są już sytuacje, kiedy zarówno my, jak i dziecko znajdujemy się nie dość w sytuacji chorobowej, co jeszcze w sytuacji ekstremalnej, bym nawet powiedziała. I, i wtedy pytacie, czy chustę warto zabrać do szpitala, ewentualnie jaką chustę warto zabrać do szpitala. Więc tak, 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 tak i jeszcze raz tak. Po pierwsze, maluchy bardzo nie lubią spać w łóżeczkach szpitalnych. To jest sprawdzone, udowodnione i to nie jest żadna jakaś nie wiadomo jaka teoria, po prostu maluchy tego nie lubią i nie ma co im się dziwić. Źle im się to kojarzy i, i wszystko, co z tym związane. Natomiast w momencie, kiedy na takim szpitalnym łóżeczku zawiążemy maluchowi hamak z chusty, w której często się nosimy, w której e, czuje nasz zapach, w której, e, dzieck-, która dziecku kojarzy się bardzo pozytywnie, wtedy no, dajemy mu choćby odrobinę normalności, którą zna. I to już jest pierwsza taka rzecz, która no po prostu daje radę. Druga to jest to, o czym już mówiłam, czyli po prostu w tym szpitalu nie łudźcie się, dziecko nie będzie leżało. Dziecko będzie potrzebowało tego, żeby, nie wiem, czy wykonywać inhalację, czy nie wiem, nawet leżeć pod kroplówką, gdzie tak naprawdę możemy tam pod tą kroplówką spokojnie być w chuście i dziecko czuje się pewniej, spokojniej niż płaczące, miotające się dziecko leżące płasko w łóżeczku. Więc pomagajmy sobie w każdy możliwy sposób, bo są to sytuacje, które są zarówno dla nas bardzo ciężkie, jak i dla, dla dziecka, no albo przede wszystkim dla dziecka. Także zabierajcie i też, też zwracam Wam uwagę na to, o czym już mówiłam, zabierzcie jedną chustę, ale i zabierzcie więcej. Takich chust, które możecie często prać codziennie, ją zabierajcie ze szpitala do domu, codziennie ją wypierzcie z tych wszelkich wszechobecnych bakterii i wirusów i przynieście świeżą. Dzięki temu po prostu zmniejszacie ilość tego syfu wokół siebie. Także, kochani, życzę Wam tego, żeby nigdy ten film Wam się nie przydał, żeby Wasz świat był idealny i był światem, w którym Wasze dzieci nie chorują, ale jeśli zdarzy się sytuacja, kiedy czy ząbki dadzą nam popalić, czy jakiś katar, czy jakaś większa choroba, to żebyście wiedzieli, że w chustach możecie wiele więcej, możecie sobie bardzo mocno pomóc i przede wszystkim możecie bardzo mocno zregenerować się psychicznie, ponieważ spokój waszego dziecka to jest wasz spokój, a wasz spokój to jest spokój waszego dziecka. Jesteście jak w lustrze, są dwa, dwie tafle, patrzycie na siebie i jesteście jedną emocją. I jeżeli w tę, ta jedna emocja będzie emocją pozytywną, będziecie szli do przodu i będzie wam coraz lepiej. Jeżeli będziecie się nakręcać negatywnie, wtedy będziecie się tylko pogrążać. Więc życzę wam zdrowia, życzę wam spokoju i życzę wam, żeby, tak jak mówiłam, nigdy ten film wam się nie przydał. Dzięki wielkie i do usłyszenia.